Dobra, chodźmy tutaj.
A to nie jest ten tysiąc ileśletni las, do którego nie można wchodzić?
A widzisz tu jakiś zakaz? No właśnie, czyli wolno.
No nie wiem. E, Słyszeliście, jakie legendy krążą o tym lesie?
Uuu, legendy.
Legendy o ludziach, którzy weszli do tego lasu już więcej.
Dobra, przestań. Gadasz tak, to po co z nami idziesz?
A może chodźmy gdzieś indziej?
No i widzisz, po co nas straszysz?
Legendy. Wiecie, co to są legendy? Legendy powstały x lat temu. Nie wiadomo, kto je tworzył i nie wiadomo, po co w ogóle powstały. A ludzie, którzy je tworzyli, już dawno nie żyją, więc nie możemy wiedzieć, ile z nich jest prawdą.
Dobra, nie świrujcie. To są tylko plotki. Idziemy.
Ej, weź przestań.
Ale ja nic nie robię, czego wy się czepiacie?
No jasne, a kto niby?
No nie... Jestem jedynym chłopakiem i to, że od razu ja. Świetnie!
Ej, y, posłuchajcie, sznurka mi się rozwiązała. No, co ty robisz?
Ale to nie ja!
A kto?
No i jesteśmy w lesie. Patyk może jakiś spadł. Takie rzeczy się zdarzają.
Ta jasne.
Może to te legendy?
Wiedziałam, żeby go nie zabierać, bo będą z nim same problemy.
Dobra, ja spadam. Posiedźcie sobie w babskim gronie, jak tak bardzo wam przeszkadzam. Nie macie.
Jasne, jeszcze się obraź!
Taki wygadany, a teraz sobie idzie.
Stchórzyłeś?
Najpierw mówią, że wydaje jakieś dziwne dźwięki, a potem same to robią. Ha, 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 bardzo śmieszne!